Na Śląsku próżno szukać miejsca, gdzie w bliskim sąsiedztwie, przy jednej ulicy, znajdują się Zamek Piastowski, siedziba dawnych władców Górnego Śląska z trzynastowieczną kaplicą, perłą śląskiego gotyku, najstarszy czynny śląski browar oraz kompleks rekreacyjny z nowym akwaparkiem.
Zapraszamy wszystkich potencjalnych inwestorów do odwiedzenia raciborskich atrakcji turystycznych i rekreacyjnych. Zapraszamy również do Urzędu Miasta Racibórz, gdzie pomożemy załatwić wszelkie formalności, odpowiemy na wszystkie ważne pytania, pokażemy tereny inwestycyjne i plany rozwoju przestrzennego. W Raciborzu jest gdzie inwestować, funkcjonuje specjalna strefa ekonomiczna.
Racibórz to miasto, które wyrasta na jeden z ważniejszych ośrodków w regionie. Kompleks ośrodka sportu i rekreacji oprócz hali sportowej posiada w swojej ofercie także zespół odnowy biologicznej. Centralne miejsce ośrodka zajmuje stadion, na którym organizowane są imprezy sportowe i koncerty gwiazd największego formatu. Są tu również skatepark, siłownia pod chmurką, kort tenisowy, lodowisko i kręgielnia, zaś największą atrakcję stanowi aquapark. Kompleks sportowo-rekreacyjny otoczony jest nadodrzańskim parkiem zamkowym ze ścieżką rowerową, która biegnie malowniczą trasą wzdłuż rzeki Odry. Racibórz ma ogromny potencjał gospodarczy. Tu swoje siedziby mają spółki giełdowe znane na całym świecie. Miasto oferuje ciekawy wachlarz imprez kulturalno-rozrywkowych. Ścieżka pełna zabytków prowadzi turystów do muzeum, słynnego z odkryć archeologicznych. Racibórz to zielone płuca Śląska. Pełną piersią możemy odetchnąć w rezerwacie leśno-stawowym Łężczok i arboretum Bramy Morawskiej. Zapraszamy do Raciborza.